Czy zastanawiałaś się kiedyś, jak to jest żyć w obfitości i dostatku? Jakie to uczucie, gdy wszystko, czego pragniesz, jest dostępne dla ciebie w każdej chwili? Czy pragniesz doświadczyć tego uczucia, ale nie wiesz, jak to osiągnąć? Przed rozpoczęciem medytacji ważne jest, abyś znalazła spokojne miejsce, w którym będziesz mogła skupić się na swoich myślach i emocjach. Może to być twój ulubiony fotel, kącik w ogrodzie czy nawet ławka w parku. Ważne jest, abyś czuła się komfortowo i bezpiecznie. Kiedy już znajdziesz odpowiednie miejsce, usiądź wygodnie i zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów, wciągając powietrze nosem i wypuszczając je ustami. Poczuj, jak z każdym oddechem rozluźniają się twoje mięśnie, a umysł staje się coraz bardziej spokojny. Wyobraź sobie teraz, że przed tobą znajdują się drzwi. Drzwi te prowadzą do świata obfitości i dostatku. Kiedy je otworzysz, znajdziesz się w miejscu, gdzie wszystko, czego pragniesz, jest dostępne dla ciebie. Może to być piękny dom, wspaniała praca, zdrowie, miłość czy nawet pieniądze. Wszystko to czeka na ciebie po drugiej stronie tych drzwi. Poczuj, jak twoje serce wypełnia się radością i wdzięcznością na myśl o tym, że wszystko to jest dla ciebie dostępne. Wyobraź sobie, jak otwierasz drzwi i wkraczasz do świata obfitości. Poczuj, jak energia tego miejsca otacza cię i wypełnia każdą komórkę twojego ciała. Teraz skup się na tym, co chcesz przyciągnąć do swojego życia. Może to być konkretna rzecz, sytuacja czy uczucie. Wyobraź sobie, jak to, czego pragniesz, przychodzi do ciebie z łatwością i radością. Poczuj, jak twoje pragnienia stają się rzeczywistością. Poczuj, co twoje ciało ci mówi, gdy wiesz, że te rzeczy już należą do ciebie. Jak się czujesz, mając to, czego pragniesz? Pozostań chwilę z tymi odczuciami. Zanurz się w nich. Po kilku minutach powoli zacznij wracać do rzeczywistości. Weź kilka głębokich oddechów i powoli otwórz oczy. Poczuj wdzięczność za to, że masz możliwość doświadczyć obfitości i dostatku w swoim życiu.